Już po raz czternasty odbyło się Krajowe Forum Duszpasterstwa Młodzieży. Tym razem miejscem spotkania był Drohiczyn. W dniach od trzeciego do piątego lutego około sto osiemdziesiąt osób z Polski i zagranicy spotkało się, by wspólnie przedyskutować problemy duszpasterstwa młodzieży i zmierzyć się z wyzwaniami, jakie stawia przed nami przyszłość. Pierwszym miejscem, które musiał odwiedzić uczestnik forum, była rejestracja. Dla każdego przygotowany był imienny identyfikator oraz kilka teczek z materiałami do wykorzystania podczas forum i nie tylko. Czternaste Krajowe Forum Duszpasterstwa Młodzieży rozpoczęło się od wspólnej modlitwy liturgią godzin, po której wszyscy udali się na aulę Wyższego Seminarium Duchownego, by tam oficjalnie przywitać wszystkich gości i rozpocząć pierwszą sesję. Po przywitaniu przez biskupa Tadeusza Pikusa, ordynariusza diecezji drohiczyńskiej, konferencję na temat duszpasterstwa młodzieży wygłosił ksiądz biskup Marek Solarczyk, przewodniczący Rady do Spraw Duszpasterstwa Młodzieży Konferencji Episkopatu Polski oraz delegat do spraw Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży. Uczestnicy na bieżąco relacjonowali wydarzenia z Drohiczyna. Stąd już od pierwszych chwil na Facebooku pojawiły się zdjęcia i wpisy dotyczące przebiegu obrad. Pierwszy dzień forum zakończyła prezentacja delegacji z poszczególnych diecezji.
Całe forum składało się z kilku sesji, podczas których swoje prelekcje wygłosili między innymi ksiądz biskup Marek Solarczyk, przewodniczący Rady do Spraw Duszpasterstwa Młodzieży Konferencji Episkopatu Polski, ksiądz Maciej Będziński, sekretarz krajowy Papieskiego Dzieła Rozkrzewiania Wiary i Papieskiego Dzieła Świętego Piotra Apostoła, przewodniczący sekcji młodych Watykańskiej Dykasterii do Spraw Świeckich, Rodziny i Życia, ksiądz João Chagas oraz ambasador Republiki Panamy w Polsce Enrique Zarar. Ważnym punktem sobotniej sesji była praca w grupach, podczas której młodzież rozmawiała o przygotowaniach do Światowych Dni Młodzieży w Panamie w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Zwieńczeniem pracy w grupach było omówienie wybranych tematów na auli podczas wspólnej sesji. Najważniejszym punktem sobotniego i niedzielnego planu była Eucharystia w katedrze drohiczyńskiej. Sobotniej mszy świętej przewodniczył ordynariusz drohiczyński ksiądz biskup Tadeusz Pikus. Natomiast w niedzielę liturgię sprawował ksiądz biskup Marek Solarczyk. Oprawę muzyczną podczas sobotniej i niedzielnej Eucharystii przygotowała młodzież z drohiczyńskich warsztatów muzyki liturgicznej. Pracowity sobotni dzień zakończyła impreza zatytułowana Wieczór Podlaski. Głównym elementem zabawy był kulig. Ponadto nie zabrakło wspólnego ogniska, regionalnych potraw i zabawy przy akompaniamencie zespołu muzycznego.
Niedziela to dzień podsumowań, podziękowań i zatrzymania się nad tematem Światowych Dni Młodzieży, które odbędą się w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Panamie. Już w trakcie forum wiele diecezji zadeklarowało wyjazd do Panamy na Światowe Dni Młodzieży. Podczas forum nie zabrakło radosnych chwil, dużej ilości rozmów, wspaniałej zabawy, modlitwy, sytuacji kryzysowych, smacznych potraw, ciężkiej pracy, wartościowych spotkań, ciekawych opowieści, szukania innych atrakcji, a nawet chwil smutku. Wszyscy opuścili Drohiczyn z uśmiechem na twarzy.